Budzi się i widzi, że po 20 latach funkcjonowania trzeciej RP to nie jest Polska, o jakiej marzyliśmy, że zostaliśmy wszyscy oszukani. Jest to Polska, którą zawłaszcza bardzo wąska grupa dla swoich partykularnych interesów. Po 20 latach tak zwanej wolnej Polski nie ma pracy dla ludzi młodych. Jest to żenada. Kiedy wspomnimy o prawdziwej Polsce, która była do 1939 roku, była to Polska, w której budowano zakłady pracy, budowano Gdynię, zbudowano centralny okręg przemysłowy. Dzisiaj mówi się, że dla młodych ludzi jest wolność, jest otwarta Unia, są otwarte granice, że mogą pracować w Irlandii. Tak miało nie wyglądać, ale tak jest. Jest tak, że otacza nas wkoło banda złodziei, która jest u władzy, która pozbawiła nas stanowisk pracy. Dla młodych ludzi nie ma perspektyw. Jest to żenujące. My jako Ruch Narodowy, jako wolni Polacy, którzy jeszcze w sercach nie zapomnieliśmy, czym jest ojczyzna, czym jest wartością Bóg, honor, rodzina i ojczyzna, chcemy to zmienić. Musimy wszyscy się obudzić. Ta Polska się budzi. Największą nadzieją są ludzie młodzi. I to doprowadzi do tego, że wybuchnie prawdziwa, wolna Polska, prawdziwy, wolny kraj, w którym wszyscy ludzie będziemy traktowani jak normalni, równi sobie Polacy. Nie będziemy naszych dzieci wysyłać do Irlandii. Zaśpiewajmy hymn narodowy. Jeszcze Polska nie zginęła,
A póki my żyjemy, co nam